Siemanko kochani, dzisiaj mam dla Was film. Możecie zgadywać, dam Wam pewną podpowiedź. Misiu. Śmierdzą Ci ciapki, misiu. Dobrze kochani, za mną jest paczka, którą będziemy dzisiaj rozpakowywać. Jest to paczka z Zooplusa, więc zrobimy taki open box, pokażę Wam, co zamówiłam. Nie ma tego jakoś specjalnie super dużo, więc kochani, zaczynamy. Tak się prezentuje paczka po otwarciu. Tutaj nie było żadnego zabezpieczenia, żadnej folii bąbelkowej, więc tak troszeczkę przydałoby się tutaj trochę wypełnienia. Tutaj niby nic takiego nie ma, co by się mogło zepsuć i zbić, ale tak no te puszki troszkę sobie latały, więc to jest cała zawartość. Misiu, daj to! Mam tutaj lekko utrudnione warunki. Nie, misiu! Misiu, nie! Czuję przez ten. Dobra, lecimy. Pierwszy produkt to karma marki Wild Freedom. To jest karma sucha, chyba kurczak 100%. Jest to karma bezzbożowa, zawiera 40% mięsa. Ogólnie marka Wild Freedom to jest dosyć dobra marka, jeśli chodzi o żywienie kotów. Mogę Wam ją serdecznie polecić. Moje koty bardzo lubią jeść tą mokrą karmę, bo suchą to one w zasadzie każdą lubią. Ale czasami daję im też coś do pochrupania, bo one kochają suchą karmę, ale jak już mają jeść coś suchego, to żeby to było powiedzmy troszeczkę lepsze. Więc to wybrałam sobie za punkty w Zooplusie. 400 gram. Taka paczka starczy im powiedzmy tam na miesiąc, bo ja im daję takie kosmaczki po prostu na rękę kilka, bo ja im nie sypię tak za bardzo do miski, żeby to jadły tak na bieżąco. Bo misio to by zjadł wszystkie chrupki, jakie istnieją na świecie. Już teraz też by chciał dostać, ale to może potem, dobrze, misiu? Kolejna sucha karma, którą wzięłam za punkty, to jest sucha karma Purizon. Sucha karma Purizon, ona też jest kurczakowa. Tutaj jest coś napisane, że ancient grain, czyli że jakieś takie starożytne ziarna, czyli to jednak są zboża, ale ona jest dla kotów sterylizowanych, czyli tak naprawdę dla moich się nadaje, bo tu jest kurczak, herring, kurczę, nie pamiętam, co to jest herring. Może sobie tutaj poczytamy, co to może być. Kurczak ze śledziem i orkiszem i owsem. Okej, dobrze. Tego jeszcze moje koty nie jadły, w sensie konkretnie tej suchej karmy, ale markę Purizon bardzo dobrze znamy, to też jest dobra marka. Także też ciekawe, tu jest 150 gram, to też jako chrupki. Też wzięłam za punkty. Myślę, że na pewno się nam sprawdzi. Dalej z przysmaków, gdzieś misio, nie wiem, po prostu zabrał te smaczki. Ale dalej mamy pojedyncze takie puszki. Taką puszkę też z marki Wild Freedom i to jest seria Golden Valley. I to jest kurczak z królikiem. To tak zamówiłam na spróbowanie, czy ten smak będzie im pasował. To jest jedna taka pojedyncza puszka i druga pojedyncza puszka to jest Purizon. I tutaj mamy kurczaka, miś chce już tutaj je sobie zgniatkać. Kurczaka z salomonem, czyli jak to się nazywa? Nie śledź, salomon, indyk, salomon, ten taki różowy. Ja nie jem salomona ani żadnych ryb poza tuńczykiem, więc nie wiem, jak to się za bardzo... Łosoś, łosoś, łosoś. Wiem, że one właśnie Purizona bardzo lubiły i teraz sprawdzimy, czy nadal go lubią. Także to jest ta jedna puszka 200-gramowa. Ja kupuję te 200-gramówki, bo ja mam dwa koty, dzielę na pół, dwie miseczki i mamy. Gdzie są te smaczki? A tu są. To są jeszcze, wzięłam za punkty. Takie kabanosiki z feringi. To jest indyk z baraniną, jagnięciną. To są takie trzy, powiedzmy, ja tam na to mówię kabanosiki, które tutaj się właśnie łamie i podaje się też jako smaczek kotu. Moje koty też to bardzo lubią. No i oczywiście tutaj mamy duży zapas. Może Wam pokażę tak, bo ja nie wiem, czy to uda się jakoś inaczej. Więc tutaj już misio zaanektował całość. To jest właśnie cały zapas, tu jest chyba... Ja zamówiłam w promocji, bo akurat była 10% na Wild Freedom. Tak jak widzicie, to jest Wild Freedom i to jest czysty kurczak. I to są też wszystko 200 gramówki. Pokażę Wam, jak ona wygląda. Tak wygląda ta karma, ona jest w takim pomarańczowym opakowaniu. Dobrze pasuje do mojej róży tutaj, bardzo herbaciana. I moje koty bardzo się tym zajadają. To jest naprawdę dobra karma składowo. Mogę Wam ją serdecznie polecić i też jest bardzo smakowita. Ogólnie jak otwieramy tą karmę, to czuć, jakbyśmy po prostu otwierali jakiś taki, no nie wiem, dobry pasztet, taki dobrze pachnący, co nawet człowiek mógłby zjeść. Ja nie polecam, żeby to jeść. I moje koty się tym nie nudzą i tak naprawdę tutaj jest pod spodem wszystkie tacki to są właśnie z tym smakiem i właśnie dlatego zamówiłam jeszcze dodatkowo ten smak, żeby sprawdzić, czy też im to podchodzi. No i co? No i będziemy testować, czy właśnie ten smak też z Wild Freedom będzie ok i żeby czasami też zamówić tego Purizona. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten krótki film, krótki open box. Kochani, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie mi łapki w górę. Następny film może będzie z jakimiś szmatami, czy jakieś mierzymy na wzroście 1,61 m. Byłby dla Was taki film interesujący. I co? I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!